Miasto Xi'an w prowincji Shaanxi było niegdyś stolicą trzynastu dynastii. Od czasu stworzenia jedwabnego szlaku dynastii Han, Xi'an był cały czas ważnym miastem wymiany kulturalnej między Wschodem a Zachodem. Wiele zabytków kultury tego miasta świadczy o wzajemnym wpływie i integracji kultur różnych krajów. Które artefakty w Muzeum Historii Prowincji Shaanxi mają elementy charakterystyczne dla starożytnego westernu? Znalazłam sześć. Zobaczmy, co to za zabytki. Pierwszym z nich jest złota miska z dynastii Tang w kształcie płatków lotosu z motywem kaczki mandarynki. Technika tworzenia nierównych obrazów na złotych i srebrnych naczyniach pochodziła od ludów, które zamieszkiwały region Uzbekistanu. Chińscy rzemieślnicy zapożyczyli formę rzemiosła, ale zachowali estetyczne i artystyczne cechy chińskiego stylu. Drugi przedmiot to bardzo cenna figurka Tang Sancai, przedstawiająca ośmioosobową grupę pieśni i tańca siedzącą na wielbłądzie. Otwarta atmosfera dynastii Tang doprowadziła do mieszanki kultur całego świata, w tym kostiumów i instrumentów muzycznych używanych przez trupę. Można powiedzieć, że ta figurka Tang Sancai jest wynikiem długotrwałej wymiany materialnej i kulturowej między Chinami a narodami zachodnimi w tym czasie. Trzeci to pozłacany miedziany jedwabnik mający dwa tysiące lat. Precyzja wykonania tej figurki małego owada wskazuje na rozwój hodowli jedwabników i produkcji jedwabiów w dynastii Han. Z tego powodu chińskie tkaniny jedwabne mogły być eksportowane do Azji Środkowej i Europy, nadając temu handlowemu szlakowi nazwę Jedwabny Szlak. Ten mały owad otworzył nowe okno dla przyjaznej wymiany między krajami i napisał nowy rozdział w rozwoju i postępie ludzkości. Czwarty eksponat to kieliszek agatowy z głową bestii z dynastii Tang. Wygląda jak róg, prawda? Ten typ naczynia był wzorowany na starożytnym greckim kielichu do wina Rhyton. Wśród arystokratów Tang modne było podążanie za nowościami, a ten kielich do wina pokazuje, jak arystokraci Tang uczyli się nowości od cywilizacji zachodniej. Piąty przedmiot to srebrny wisior na pachnidła z wzorem winogron, kwiatów i ptaków. Jego wnętrze jest cudownie zaprojektowane, bez względu na to, w jakiej pozycji znajdzie się zewnętrzna warstwa. Pachnidła w środku nie rozleją się. Co ten przedmiot ma wspólnego z kulturą Azji Środkowej lub Europy? Jednym z przedstawionych na nich motywów jest winogrono, owoc sprowadzony do Chin z Azji Środkowej przez Zhang Qiana, czyli pioniera jedwabnego szlaku.
Szósty to mural w grobowcu księcia Zhang Huai. Dwa obrazy wyraźnie ilustrują wymianę Chin z zagranicą za panowania dynastii Tang. Pierwszy obraz przedstawia grę w polo. Sport ten powstał w Persji i rozprzestrzenił się w Chinach przez jedwabny szlak i był bardzo popularny zarówno w rodzinie cesarskiej, jak i wśród zwykłych obywateli dynastii Tang. Na drugim obrazie widać misję dyplomatyczną. Wysłannicy z różnych krajów rozmawiają z chińskimi dyplomatami. 那除了我刚才看到的那些文物，还有哪些就可以体现出我们有跟西方这样文化交流的地方？
其实还有很多的文物，就比如说我们在这里看到这两件鎏金鲫鱼纹八棱杯，这两件鎏金鲫鱼纹八棱杯呢，无论是它的纹饰还是它的造型，都有充满着这种浓郁的粟特风格。
嗯
粟特其其实它就是来自于中亚的一个非常古老的一个商业民族，他们在很长的一段历史时期里呢，就经常呢是由丝绸之路往返于中亚以及中国之间。
嗯，那除了它这个八棱杯，还有哪些文物吗？
还有非常多的，比如说之后我们会看到的，像这种忍冬八曲长杯以及水晶八曲长杯等等。
嗯，那我们也去看一下吧。
可以，我们这边请。这两件就是八曲长杯。
嗯
其实我们可以看它整个器型都很有特色，它呈这种八曲八瓣这种形制。像这样的形制呢，它也是来自于波斯萨珊王朝这种常见杯型。
嗯，就是这个忍冬的花纹，其实是我们中国自己喜欢的，然后但是这个器型是我们学习他们的。
对，对对，没错。像这一件水晶八曲长杯，像这样子的水晶啊，多也是西域向中国进贡之物。
嗯。 Te cenne zabytki kultury materializują niewidzialną wymianę między cywilizacjami wzdłuż jedwabnego szlaku i pozwalają nam zobaczyć historyczną trajektorię wzajemnego uczenia się między ówczesnymi krajami.